Od wszystkiego możemy się czegoś nauczyć. Tak patrząc na pory roku, na jesień, która prawie dobiega końca, niedługo będzie zima, ale jeszcze liście trzymają się drzew. Jeszcze, jeszcze, jeszcze są na tych drzewach. Powoli spadają, ale jeszcze mocno się trzymają. I tak patrząc na te piękne liście, każdy liść jest wyjątkowy i inny, różni się od drugiego. Każdy ma piękny kolor. Jeden jest czerwony, drugi jest żółty. Piękne liście, tak jak my, ludzie. Każdy z nas posiada piękne, wyjątkowe światło, którym staramy się dzielić z innym człowiekiem, aby na świecie było więcej światła. I tak sobie myślę, przypominam sobie lekcję z Tory. Uczymy się, że każdy nas, nasz czyn, dobry uczynek wytwarza anioły. Poprzez nasz dobry uczynek tworzymy anioły, które ochraniają nas, które chodzą obok nas, modlą się za nas i ochraniają nas od zła. I też inna nauka. Wszystko na świecie śpiewa do Boga pieśni, dziękując Bogu, wywyższając Jego imię, dziękując Mu za stworzenie tego świata. Ale jak to jest? Drzewo śpiewa? Trawa śpiewa? Więc uczymy się, rabini ucz-, uczą nas, że wszystko, każde zwierzę, każda roślina, drzewo, każdy liść posiada swojego anioła.
I te anioły śpiewają do Boga, wychwalając, wywyższając Jego imię. Tak więc każdy liść, każdy listek, który jest na drzewie, albo który już upadł na ziemię, ma swojego anioła. Wszyscy mamy anioły, które śpiewają. Uczmy się od aniołów, uczmy się od ptaków, od koników polnych, od zwierząt, które śpiewają, od aniołów, które śpiewają tu i tam u góry, w niebie. Śpiewajmy do Boga, radujmy się w szabes, to dzień odpoczynku, kiedy możemy przy naszym stole śpiewać pieśni, dziękując Bogu za stworzenie naszego pięknego świata, za stworzenie każdego z nas. Śpiewajmy, śpiewajmy Mu, dziękujmy Mu. Shabbat Shalom. Pięknego szabesu życzę Wam wszystkim.